Jakiś debil porozkładał po całym obiekcie ubrania likwidatorów. I to jest to pomieszczenie. Tutaj, jeżeli komukolwiek coś się wydarzyło takiego, że trzeba było go, przepraszam za określenie, pociąć. Sami widzicie, takie rzeczy bywają w prypeckim szpitalu. Po raz kolejny powiem to, jakiś debil porozkładał po całym obiekcie ubrania likwidatorów, ciuchy, które znajdują się w piwnicy. No i w tej chwili, jeżeli ktoś nie wie, że akurat w tym, a nie innym miejscu może się coś znajdować, to nie są materiały, które świecą od 2 do 3 metrów. To są materiały, które świecą zaraz blisko, a my jesteśmy w tej chwili przy głównym wejściu do szpitala. Właściwie jesteśmy w przedsionku prypeckiego szpitala, największego obiektu medycznego w tym mieście. Tutaj najprawdopodobniej również są jakieś ciuchy porozrzucane. I to jest to pomieszczenie. Zobacz, jakie wyniki.
Piwnica szpitala w Prypeci, jedno z najbardziej tajemniczych miejsc w tym mieście. Najbardziej elektryzujących, powodujących, że każdy chciałby tu wejść. Wstęp jest oczywiście niedozwolony i mam nadzieję, że wy nie będziecie robić tego, co teraz oglądacie. To bardzo niebezpieczne. W wielu miejscach, a niebezpieczne nie ze względu na to, że skażenie jest jakieś ogromne, choć w tym jednym miejscu skażenie jest rzeczywiście bardzo ogromne, bardzo duże. Natomiast chodzi bardziej o to, że po tych korytarzach, chodzenie po tych korytarzach może skutkować wejściem na ubrania likwidatorów, które po prostu zostały przez jakichś debili rozrzucone, powodując duże niebezpieczeństwo. Korytarze ciągną się naprawdę kilometrami. Patrzcie, co tu leży. Kiedy byłem tu pierwszy raz, zastanawiałem się, co to może być. Okazuje się, że są to butle tlenowe. Nic strasznego, porzucone butle od tlenu dla pacjentów, do urządzeń i temu podobnych rzeczy zostały porzucone na tym korytarzu. Tu dodatkowo mamy jeszcze jeden korytarz i jeszcze jedno pomieszczenie. Tu nikt nie zachodzi. No dobrze, może zachodzi bardzo niewiele osób. Ale sami zobaczcie, ten korytarz jest bardzo, bardzo długi. Tam wchodzić nie będziemy. Wracamy z powrotem, bo tak naprawdę niewiele tu się więcej zmienia. Choć jednak mimo wszystko warto to zobaczyć. W Prypeci takich zakątków jest całkiem sporo. Dlatego tak to kocham. Lubicie klimat Silent Hill? No to właśnie jestem w takim miejscu, gdzie Silent Hill mogłoby się uczyć. Tutaj w szpitalu dziecięcym, na oddziale, gdzie przede wszystkim byli młodzi ludzie. O, przy okazji ciekawa rzecz, patrzcie, duża wilgoć. Do tego nie wiem, czy to będzie widać. I do tego jeszcze parująca podłoga, parująca szmata.
Tak jak mówiłem, jest to jeden z najbardziej przerażających oddziałów. Przerażających ze względu na to, że farby tu niewiele, wilgoć tu bardzo duża. No i do tego dochodzą jeszcze oczywiście łóżka i wyposażenie, którego jest naprawdę sporo. Tutaj praktycznie wchodząc do każdego pomieszczenia coś ciekawego znajdziecie. Sami widzieliście, wszedłem zupełnie z bocznego, z głównego korytarza, zupełnie poboczne miejsce i proszę, prawdopodobnie kuchnia. Takich miejsc tutaj jest naprawdę sporo. Myślę, że jeszcze coś tutaj dla Was specjalnie znajdę. Ja dotychczas chodziłem po ciemku praktycznie, także klimat był zupełnie inny. No, ale jeszcze dzisiaj po jasnemu wygląda to nieźle. Każde pomieszczenie ma swoją historię. To są miejsca, w których tragedia ludzka, a czasami również szczęście, bo na oddziale ginekologicznym czy położniczym na pewno tego szczęścia było sporo. Tu jest mnóstwo łóżek pozostawionych. Tu jest mnóstwo miejsc, które na pewno byłym mieszkańcom przypominają wiele. Szpital to taki obiekt, w którym tego wyposażenia zostało naprawdę bardzo wiele i tu jest co oglądać. To wcale nie jest stadion sportowy, to nie są wcale reflektory ze stadionu piłkarskiego, to sala operacyjna. Tutaj, jeżeli komukolwiek coś się wydarzyło takiego, że trzeba było go, przepraszam za określenie, pociąć, to na pewno trafiał albo na tą, albo na drugą salę. Dwie sale operacyjne były do dyspozycji mieszkańców Prypeci. Również respirator, jak widać na załączonym obrazku, urządzenie, które służyło do podtrzymywania życia. No i w tej chwili idziemy dalej. Chciałbym Wam pokazać jeszcze kilka ciekawych miejsc, ciekawych rzeczy właśnie w tym samym obiekcie.
Prypeć była jednym z najmłodszych miast w byłym Związku Radzieckim. 26 lat, taka średnia, to również musiało obfitować całkiem sporą ilością dzieci. Tu się poznawali, tu brali śluby, no i tu oczywiście rodziły się ich dzieci. Oddział ginekologiczny, jeden z najlepiej wyposażonych w okolicy, łóżeczka, tego w tym szpitalu jest naprawdę sporo. No i myślę sobie, że na tych oddziałach krzyk dzieci niestety już w tej chwili więcej nie będzie słyszalny. Ale łóżeczka pozostały i pozostał ten niesamowity klimat.